Słowa zawisły w powietrzu salonu, ciężkie i ostre jak odłamki szkła. Jesteś autystyczny i masz 48 godzin na zabranie swoich rzeczy. Twój siostra jest teraz właścicielką domu. Way Cohen Bauer, jego ojciec, wypowiedział ten wyrok z tą samą obojętnością, z jaką omawiał bilanse swojej firmy budowlanej. Obok niego jego matka, Laila Desmet, skinęła głową. Jej twarz była maską stanowczej determinacji, unikając jego wzroku. A tam, oparta o futrynę drzwi z niemal niedostrzegalnym uśmiechem, stała ona, Katalina Bakker, młodsza siostra, dziedziczka, złote dziecko. Araf Olsen, 24-letni, przyjął tę wiadomość nie ze łzami czy gniewem, których być może się spodziewali, ale z głęboką, analityczną ciszą. Jego umysł, działający w schematach i systemach, które jego rodzina zawsze określała jako dziwne lub zepsute, zaczął przetwarzać to oświadczenie nie jako atak emocjonalny, ale jako logiczną konsekwencję długiego i bolesnego równania. Nigdy nie przypuszczał, że eksmisja z jego własnego domu, miejsca, gdzie każdy skrzyp podłogi i każda plama na ścianie były punktami odniesienia w jego mentalnej mapie świata, stanie się katalizatorem wszystkiego. Ale gdy obserwował te trzy twarze, które powinny symbolizować bezpieczeństwo i miłość, poczuł, jak zapanował w nim lodowaty spokój. Nie tylko go wyrzucali, naciskali spust broni, którą potajemnie skręcał element po elemencie przez całe życie. A Araf nie potrzebował czasu na zrozumienie. Już wiedział. Były oznaki, małe punkty, danych, które zbierał i archiwizował w swojej pamięci. Szybki przebłysk wstecz uderzył go. On, dziesięcioletni, pokazujący ojcu prosty program komputerowy, który stworzył, tylko po to, by zostać zignorowanym, podczas gdy Way z entuzjazmem chwalił przeciętny rysunek konia, który Katalina wykonała. Inny, niedawny, jego matka, Laila, przez telefon z przyjaciółką, wzdychając, że koszt opieki nad kimś takim jak Araf jest finansowym i społecznym ciężarem, którego nie przewidzieli. Jej słowa, wypowiedziane szeptem, ale doskonale słyszalne przez drzwi jego pokoju, zostały skatalogowane. I najbardziej bolesne ze wszystkich, Katalina, jego własna siostra, kpiąca z jego rutyny, nazywająca jego słuchawki z redukcją szumów śmiesznymi i celowo przestawiająca meble, aby spowodować u niego sensoryczny dyskomfort, śmiejąc się, gdy się potykał. Były to akty okrucieństwa przebrane za braterskie żarty, każdy będący małą zdradą, potwierdzeniem, że jest obcym, problemem do powściągnięcia. Dom. Dla niego nigdy nie był domem.
Był starannie zarządzanym siedliskiem mającym na celu minimalizację tarcia z jego neurotypowymi mieszkańcami. Teraz nawet to mu odmawiano. Dom jest na nazwisko Kataliny od zeszłego tygodnia, kontynuował Way, jakby zamykał umowę. Uważamy to za zaliczkę na jej spadek. Lepiej dla wszystkich. Musisz nauczyć się radzić sobie w prawdziwym świecie, synu. Nie będziemy tu na zawsze. Słowo syn zabrzmiało pusto. Formalność pozbawiona wszelkiego uczucia. Ich prawdziwy świat był miejscem, które już zamieszkiwał. Cyfrowym światem logiki i kodu, w którym był biegły i potężny. Czymś, czego nigdy nie wysilili się, by zrozumieć. Widzieli jego czas spędzony przy komputerze jako zajęcie odludka, a nie budowanie twierdzy. Rozumiem, powiedział w końcu Araf, jego głos był równy, pozbawiony emocji. 48 godzin. Ich reakcją było powściągliwe zaskoczenie. Spodziewali się sceny, załamania. Jego spokój ich rozbroił. To było tak, jakby próbowali przewrócić ścianę, która, ku ich zdumieniu, nie stawiła oporu. Araf odwrócił się i ruszył w stronę swojego pokoju, jedynego miejsca w tym domu, które było naprawdę jego. Każdy krok był zamierzony. Zamykając drzwi, nie poczuł rozpaczy. Poczuł jasność. Gra się zmieniła. Niepisane zasady tolerancji i warunkowej akceptacji zostały zastąpione deklaracją otwartej wojny. A w wojnie informacji, logiki i cierpliwości Araf wiedział z matematyczną pewnością, że ma absolutną przewagę. Otworzył szafę i wyjął serię pudeł do przechowywania. Ale pierwszą rzeczą, którą wyjął, nie były ubrania ani książki. Była to seria zewnętrznych dysków twardych, każdy starannie oznakowany. Lata wyciągów bankowych, kopie dokumentów, które znalazł w biurze swojego ojca, nagrania audio rozmów telefonicznych prowadzonych na głośnomówiącym w salonie oraz szczegółowy plik każdej złamanej obietnicy i każdego centa, który został sprzeniewierzony z funduszu, który jego dziadek rzekomo mu zostawił. Funduszu, o którym jego rodzice przysięgali, że nigdy nie istniał. Uważali go za niezdolnego do zrozumienia zawiłości świata. Mieli się przekonać, jak głęboko zaniżyli jego zdolność analizy. Kiedy na zewnątrz jego rodzina dyskretnie świętowała swoje zwycięstwo, Araf Olsen rozpoczynał pierwszą fazę swojego kontrataku. Dali mu 48 godzin na opuszczenie domu. On wykorzysta ten czas, aby upewnić się, że wkrótce nie będą mieli dokąd uciec. Spokój, który widzieli, nie był rezygnacją. Był to spokój kogoś, kto już stawił czoła o wiele gorszym burzom wewnętrznie i przeżył, by opowiedzieć tę historię. Tam, przed największą zdradą w swoim życiu, stał niewzruszony jak ktoś, kto strzeże tajemnicy zbyt potężnej, by ją ujawnić przed właściwym czasem. Jeśli ta historia uprzedzeń i przezwyciężania poruszyła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby dowiedzieć się, jak zwykła chwila upokorzenia stanie się katalizatorem rodzinnej rewolucji, której nikt nigdy nie zapomni.
Pierwszym telefonem, jaki Aarav wykonał, był do Owena Wrighta, przyjaciela z dzieciństwa, który zawsze wydawał się mówić jego językiem, rozumiejąc jego milczenie równie dobrze jak słowa. Owen nie zadawał niepotrzebnych pytań. Po wysłuchaniu sytuacji, jego odpowiedź była natychmiastowa. Mój dom jest twoim domem. Tak długo, jak będziesz potrzebował. W ciągu godziny samochód Owena był pod domem i razem zaczęli wynosić pudła. Aarav pracował z metodyczną efektywnością, każdy ruch był skalkulowany, jego twarz była pustą płótnem. Dla jego rodziców i siostry, którzy obserwowali z okna kuchni, wydawał się pokonanym automatem tylko wykonującym rozkazy. Mało wiedzieli, że każde pudełko, które wynosił z tego domu, było cegłą mniej w fundamencie ich życia. Prawdziwa głębia ich okrucieństwa objawiła się następnego ranka. Pozostały jeszcze 24 godziny do terminu, a Aarav próbował użyć swojej karty debetowej, aby kupić więcej pudeł i został odrzucony. Szybkie sprawdzenie aplikacji bankowej pokazało coś nie do pomyślenia. Jego saldo wynosiło zero. Każdy cent oszczędzony z lat pracy jako freelancer, analityk danych i programista, praca, którą jego rodzice nazywali jego komputerowym hobby, zniknął. Przelew, dokonany poprzedniego wieczoru, na wspólne konto Wei i Laili. Kilka minut później wiadomość od matki pojawiła się na jego telefonie. Potraktuj to jako zwrot za wszystkie lata dodatkowych wydatków, jakie ponieśliśmy z twojego powodu. To dla twojego dobra, żebyś nauczył się wartości pieniądza. To niedopowiedzenie było tak podłe, że było niemal absurdalne. Nie tylko go wyrzucili, zostawili go bez grosza, celowo próbując go unieszkodliwić. Niesprawiedliwość była tak kompletna, tak skalkulowana, że wykraczała poza gniew i utrwalała się w lodowatym celu. Ich arogancja była nieograniczona. Katalina, nie tracąc czasu, rozpoczęła swoją kampanię w mediach społecznościowych. Jej zdjęcie, promiennie uśmiechnięta na werandzie, z podpisem „Nowy rozdział. Jestem tak wdzięczna moim niesamowitym rodzicom, którzy pomogli mi zdobyć dom moich marzeń. Błogosławiona KB nowy dom KB pani domu. Post zebrał polubienia i gratulacje od przyjaciół i rodziny, którzy nie mieli pojęcia o mrocznej prawdzie kryjącej się za tym uśmiechniętym obrazkiem. Później opublikowała na Instagramie relację pokazującą dawny pokój Aarava, teraz pusty, z puszkami farby na podłodze. Czas na całkowity remont. Muszę pozbyć się tej dziwnej energii z tego miejsca, napisała, dodając emoji śmiechu. Był to cyfrowy, publiczny i poniżający cios. Nie tylko zabierała mu przestrzeń, próbowała wymazać jego istnienie. A potem bezpośrednia wiadomość trafiła na telefon Aarava. Hej, chciałam tylko sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Mam nadzieję, że nie mieszkasz na ulicy czy coś w tym stylu. Mama i tata zrobili tylko to, co najlepsze dla rodziny. Bez urazy, prawda? Zuchwalstwo, całkowity brak empatii oszałamiał. Dla nich nie był osobą. Był problemem, który został rozwiązany. Ale popełnili fundamentalny błąd w kalkulacji. Wierzyli, że usuwając jego struktury, wsparcia, jego dom, jego pieniądze, jego rutynę, rozpadnie się. Nie rozumieli, że umysł Arawa rozwijał się dzięki logice i danym, a nie materialnemu komfortowi. Złośliwości Kataliny, okrutne wiadomości od matki, jawne kradzieże ojca, nic z tego go nie łamało. Wręcz przeciwnie, dostarczało więcej danych do jego modelu. Każdy akt pogardy był nowym węzłem na stryczku, który plecił dla nich. W mieszkaniu Owena, otoczony przez swoje pudła i przyjazny nieporządek prawdziwego przyjaciela, Araf stworzył swoje nowe centrum dowodzenia. Jego laptop, stary, ale potężny model, zamerdał do życia. Nie szukał pracy ani mieszkań. Zanurzył się w liniach kodu, zaszyfrowanych arkuszach kalkulacyjnych i plikach audio. Budował swoją broń. Owen obserwował go z troską. Stary, jesteś pewien, że wszystko w porządku? Od kiedy tu jesteś, prawie nic nie powiedziałeś. Araf na chwilę przestał pisać. Jego palce zawisły nad klawiaturą. Odwrócił się do Owena, a po raz pierwszy na jego twarzy pojawiło się wyrażenie. Nie był to smutek ani gniew. Była to zimna, skupiona intensywność, błysk czystej, bezlitosnej inteligencji w jego oczach. Myślą, że światem rządzą emocje i pozory, Owen, powiedział Araf. Jego głos był niski i stanowczy. Mylą się. Rządzą nim systemy. Danymi. A oni dali mi pełny dostęp do wszystkich swoich systemów przez 24 lata. Każde nowe upokorzenie jedynie wzmacniało coś w nim, czego jego oprawcy nie potrafili dostrzec. Cichą siłę karmioną przez samą niesprawiedliwość, którą próbowali nałożyć. Czego ci uprzywilejowani ludzie nie wiedzieli, to że każdy akt pogardy faktycznie pisał ich własny wyrok porażki. Przez chwilę, gdy opuszczał głowę, wychodząc z tego domu po raz ostatni, wszyscy myśleli, że złamali jego ducha, ale kto zna prawdziwą siłę, wie, że rośnie właśnie w ciszy, w obserwacji i w metodycznym planowaniu, które poprzedza burzę. Pierwsze dni poświęcono na przetrwanie i finansowanie. Araf wiedział, że nie może przeprowadzić swojego planu bez środków. Korzystając z bezpiecznej sieci i swoich wyjątkowych umiejętności w zakresie cyberbezpieczeństwa, zaczął uczestniczyć w programach Bug Bounty, gdzie duże korporacje płacą etycznym hakerom za znajdowanie luk w ich systemach. Dla większości była to ciężka i czasochłonna praca.
Dla Arawa było to jak czytanie książki w jego ojczystym języku. W ciągu tygodnia zgromadził więcej pieniędzy niż rodzice mu ukradli, każdy cent zarobiony legalnie dzięki jego intelektowi. Gdy jego sytuacja finansowa się ustabilizowała, przeszedł do fazy drugiej, ramienia prawnego. Nie chciał byle jakiego prawnika. Potrzebował rekina, kogoś, kto rozumie nie tylko prawo, ale naturę systemowej niesprawiedliwości. Jego badania doprowadziły go do nazwiska Eleni Phillips, błyskotliwa prawniczka, znana ze swojego bezwzględnego podejścia i podejmowania spraw, które inni uznawali za niemożliwe, zwłaszcza tych dotyczących dyskryminacji i oszustw korporacyjnych. Araf umówił się na spotkanie. Wszedł do eleganckiego biura Eleni, co stanowiło ostry kontrast z chaosem jego ostatnich tygodni. Obejrzała go przenikliwymi oczami, spodziewając się historii wzburzonego, zdradzonego młodego człowieka. Zamiast tego Araf otworzył swój laptop i z precyzją chirurga przedstawił swój przypadek. Nie była to prośba, była to oskarżenie. Pokazał Eleni arkusze kalkulacyjne. Jeden z nich śledził każdy cent z funduszu powierniczego, który jego dziadek po stronie matki, człowiek, który zawsze go rozumiał, dla niego zostawił. Fundusz powinien był być przekazany mu w dniu jego 21 urodzin. Jego rodzice Wei i Leila, jako powiernicy, systematycznie go opróżniali przez dekadę, używając pieniędzy do finansowania luksusowego stylu życia rodziny i zachcianek Kataliny. Każde wypłacenie było udokumentowane, z datami i kwotami, skorelowane z luksusowymi zakupami, wakacjami, a nawet wejściem do sportowego samochodu Kataliny. Następnie odtworzył pliki audio. Głos jego ojca, Wei, w rozmowie z jego księgowym, dyskutującym, jak rozwiązać aktywa funduszu Arawa, nie wzbudzając podejrzeń. Głos jego matki, Laili, uspokajającej Wei, że Araf i tak nigdy nie będzie w stanie tego zrozumieć. Eleni Phillips słuchała. Jej wyraz twarzy przechodził od profesjonalnego sceptycyzmu do zdumienia, a w końcu do zimnego, kontrolowanego gniewu. Widziała już chciwość i okrucieństwo, ale połączenie nadużyć finansowych z jawnymi uprzedzeniami wobec neurodywergencji własnego syna było szczególnie podłe. Nie tylko cię okradli, powiedziała Eleni, jej oczy utkwione w ekranie. Użyli twojej diagnozy jako usprawiedliwienia. Zaniżyli twoje możliwości na fundamentalnym poziomie. To jest założenie mojego całego życia, odpowiedział Araf. I będzie to założenie ich upadku. Eleni zgodziła się podjąć sprawę nie tylko na podstawie procentu od odzyskania, ale z osobistym zapałem.
Widziała w Aarawie nie bezbronną ofiarę, ale błyskotliwego stratega, który przekształcił lata bólu w arsenał niepodważalnych dowodów. Pierwszym działaniem było wysłanie formalnego, ale groźnego listu do prawników Wei Bauera. List wspominał o nieścisłościach w zarządzaniu funduszem powierniczym i żądał pełnego rachunku. Wei po otrzymaniu wiadomości zaśmiał się. Chłopiec jest zdesperowany, powiedział Laili. Wynajął jakąś adwokatkę z więziennej bramy, żeby nas przestraszyła. Nie ma nic. Odpowiedzieli pogardliwym listem, zaprzeczając istnieniu jakiegokolwiek funduszu i sugerując, że Aarav jest niestabilny psychicznie. Tymczasem ich życie toczyło się swoim torem arogancji. Wei miał zamknąć duży kontrakt z ratuszem na nowy kompleks społeczny, projekt, który umocniłby jego reputację jako filaru społeczności. Katalina nadal publikowała o swoim idealnym życiu, nieświadoma burzy, która się formowała. Ale nie wiedzieli, że list o funduszu powierniczym był tylko odwróceniem uwagi, pierwszą przynętą. Podczas gdy oni skupiali się na tym innym, Aarav pracował nad czymś znacznie większym. Od lat obserwował interesy ojca nie z ciekawości, ale dlatego, że wzorce go fascynowały. I zauważył wzorzec w przetargach firmy Bauer. Wzorzec, który nie miał statystycznego sensu. Przesłał zaszyfrowany plik Eleni Phillips. Temat e-maila zawierał jedno słowo. Fundacja. Eleni otworzyła plik i to, co zobaczyła, sprawiło, że wstrzymała oddech. Nie chodziło tylko o pieniądze z rodzinnego funduszu. Chodziło o oszustwo przetargowe, o zmowę z urzędnikami miejskimi, o dekadę kontraktów publicznych zdobytych przez korupcję. Aarav nie tylko udokumentował zgniliznę w murach swojego domu, zmapował zgniliznę u podstaw ojcowskiego imperium. To właśnie wtedy, gdy wszyscy śmiali się z jego pozornej porażki, coś nieoczekiwanego zaczęło nabierać kształtu. Przez chwilę, gdy przyjmował sytuację bez protestu, myśleli, że zobaczą tylko kolejną przewidywalną porażkę. Ale kto patrzył uważnie, zauważyłby, że nie strach nim kierował, ale powściągnięta siła kogoś, kto jest gotów przepisać własną historię, używając atramentu prawdy, który jego wrogowie tak hojnie mu dostarczyli. Wykonanie planu było arcydziełem czasu i precyzji. Eleni Phillips złożyła nie jedno, ale trzy jednoczesne postępowania. Pierwszym było powództwo cywilne przeciwko Wei Bauerowi i Laili Desmet o oszustwo, sprzeniewierzenie i naruszenie obowiązków powierniczych, szczegółowo opisujące kradzież funduszu Aarava w żmudnych szczegółach z załączonymi kopiami wyciągów bankowych i transkrypcjami audio. Drugim było formalne zgłoszenie do Komisji dos Etyki Budownictwa przedstawiające dowody oszustwa przetargowego. I trzecie, najbardziej niszczycielskie, to kompletny dossier anonimowo dostarczony znanemu dziennikarzowi śledczemu z głównej stacji telewizyjnej w mieście, Kaito Michel.
Dossier zawierało analizę danych Arava, tak jasną i dobrze przedstawioną, że nawet laik mógł zrozumieć schemat korupcji Wei. Pierwszą reakcją Wei była wściekła negacja. Zadzwonił do swojego prawnika, krzycząc o niewdzięcznym synu i bezwzględnej prawniczce. Ale ton jego prawnika był ponury. Wei, to nie jest zarzut, to paragony, to nagrania, to twoje własne e-maile, to co mają, to bomba atomowa. Zaczął się panikować. Laila, która zawsze żyła w bańce zaprzeczenia i przywileju, załamała się, niezdolna przetworzyć, że jej starannie zbudowany świat się rozpada. Ale prawdziwa implozja rozpoczęła się, gdy reportaż Kaito Michela został wyemitowany w prime time. Tytuł był druzgocący. Budowniczy miasta, filantrop czy oszust? Dyrektor oskarżony o kradzież funduszu syna autystycznego i manipulowanie kontraktami publicznymi. Materiał był bezwzględny. Pokazywał zdjęcia Wei odbierającego nagrody obywatelskie, zestawione z danymi dowodzącymi jego zbrodni. Pokazywał luksusowe posty Kataliny w mediach społecznościowych, jednocześnie opowiadając, jak pieniądze na ten styl życia zostały skradzione. Publiczny wizerunek człowieka rodziny i filara społeczności został systematycznie zniszczony w sieci ogólnokrajowej. Dla Kataliny wpływ był natychmiastowy i brutalny. Jej telefon eksplodował. Setki komentarzy pod jej zdjęciami zmieniły się z podziwu w pogardę. Złodziejka, wstyd, oddaj pieniądze brata. Jej przyjaciele przestali odbierać jej telefony. Drzwi do kręgów towarzyskich, które tak ceniła, zamknęły się przed jej nosem. Jej tożsamość, zbudowana na bogactwie i statusie, wyparowała w ciągu kilku godzin. Ratusz natychmiast ogłosił zawieszenie wszystkich kontraktów z firmą Bauer Construction, zawieszając federalne dochodzenie. Partnerzy biznesowi się zdystansowali. Konta firmy zostały zamrożone. W mniej niż 24 godziny imperium Wei Cohen Bauera leżało w gruzach. Zdesperowani wszyscy troje udali się do mieszkania Owena. Pukali do drzwi, żądając zobaczenia Arava. Kiedy Owen w końcu otworzył, przepchnęli go i skonfrontowali Arava, który siedział spokojnie przed swoim laptopem. Jak mogłeś nam to zrobić? Jesteśmy twoją rodziną, krzyknęła Laila, jej twarz splamiona łzami użalania się nad sobą. Wei spróbował innego podejścia, tego negocjatora. Okej, chłopcze, wygrałeś. Chcesz domu, jest twój. Chcesz pieniędzy z powrotem? Dam ci 2 razy tyle. Po prostu spraw, żeby to się skończyło. Wycofaj oskarżenia. Katalina, blada i drżąca, tylko wyszeptała. Zrujnowałeś mi życie. Araw w końcu spojrzał na nich. W jego oczach nie było nienawiści ani triumfu. Był tylko rozdzierający spokój, spokój ostatecznego rozstrzygnięcia. Wstał. Jego postawa była wyprostowana i godna. Nigdy nie chodziło o dom, ani nawet o pieniądze, powiedział.
Jego głos był czysty i stanowczy, przecinając ich emocjonalny chaos. Chodziło o prawdę. Zbudowaliście swoje życie na fundamencie kłamstw, oszustwa i przekonania, że jestem od was gorszy, niezdolny do zrozumienia lub reakcji. Zaniżyliście moje możliwości. Zrobił pauzę, patrząc na każdego z nich. To nie jest negocjacja. To prezentacja wyników. Zainwestowaliście lata okrucieństwa i uprzedzeń. Oto zwroty z tej inwestycji. Nie zostaliście zniszczeni przeze mnie. Zostaliście zniszczeni przez własne działania, które ja po prostu zorganizowałem i przedstawiłem światu. Odwrócił się i ruszył w stronę swojego tymczasowego pokoju, zamykając za sobą drzwi cicho, pozostawiając ich samych z gruzami ich życia. Dźwięk zamykanych drzwi był bardziej ostateczny niż jakikolwiek krzyk. Gdy rewelacje się piętrzyły, a maski opadały, formowała się nowa rzeczywistość. W epicentrum skandalu, gdzie panowała dyskryminacja i chciwość, wyłaniała się niezachwiana prawda. Chłopiec, którego próbowali wymazać, był w rzeczywistości architektem ich ostatecznego osądu. Sprawiedliwość, podobnie jak dane, nie kłamie. W ciągu kolejnych miesięcy upadek rodziny Bauer-Desmet był kompletny i publiczny. Proces cywilny zakończył się miażdżącym porozumieniem na korzyść Arawa. Nie tylko odzyskał pełną kwotę funduszu powierniczego jego dziadka, ale także otrzymał znaczną rekompensatę za szkody moralne i finansowe. Wei Bauer, aby uniknąć kary pozbawienia wolności za oszustwo podatkowe i korupcję, zawarł porozumienie z prokuraturą, stracił licencję budowlaną i został zmuszony do sprzedaży wszystkich aktywów firmy i prywatnych, aby zapłacić grzywny i odszkodowania. Wielki dom, symbol ich statusu, został sprzedany jako pierwszy na licytacji komorniczej. Araf nie chciał go z powrotem. Miejsce było skażone wspomnieniami, których nie miał zamiaru odwiedzać. Wei i Leila przenieśli się do małego wynajmowanego mieszkania na przedmieściach. Ich życie towarzyskie zrujnowane, ich dawni przyjaciele przechodzili na drugą stronę ulicy, żeby ich unikać. Wei, były magnat, pracował teraz jako kierownik projektu w małej firmie, cień człowieka, który kiedyś dowodził saliami konferencyjnymi. Laila, która nigdy w życiu nie pracowała, musiała znaleźć pracę jako recepcjonistka w przychodni. Upokorzenie było jej codziennym towarzyszem. Katalina poniosła los, którego najbardziej się obawiała – ignorancję. Pozbawiona swojego bogactwa i statusu, odkryła, że nie ma nic więcej do zaoferowania światu, który tak ceniła. Próbowała się odrodzić, ale plama skandalu ciągnęła się za nią.
Ostatni raz Araf o niej słyszał. Pracowała jako sprzedawczyni w domu towarowym. Jej dawna arogancja zastąpiona gorzkim zmęczeniem. Araf natomiast prosperował. Z kapitału z ugody i pieniędzy, które zarobił, wraz z Owenem Wrightem założyli Olsen Analytics, firmę zajmującą się cyberbezpieczeństwem i analizą danych. Historia Arava, zamiast być przeszkodą, stała się jego największą reklamą. Korporacje ustawiały się w 1900 kolejce, by zatrudnić firmę prowadzoną przez człowieka, który sam rozwikłał skomplikowaną sieć korupcji, używając tylko logiki i analizy danych. Jego neurodywergencyjny umysł, wcześniej postrzegany przez rodzinę jako słabość, był teraz celebrowany w świecie technologii jako supermoc. Był poszukiwany do wykładów, nie tylko o bezpieczeństwie danych, ale o mocy neurodywergencji w miejscu pracy. Stworzył w swojej firmie środowisko, w którym osoby o różnych typach umysłów mogły prosperować. Eleni Phillips stała się bliską przyjaciółką i doradczynią. I razem stworzyli fundację, aby zapewnić wsparcie prawne neurodywergentnym osobom, które doświadczają dyskryminacji. Rok po eksmisji Araf stał w oknie swojego biura w nowoczesnym budynku w centrum miasta, obserwując zapalające się światła. Owen wszedł do pokoju z dwoma kubkami kawy. Myślisz o nich? Zapytał delikatnie Owen. Araf zamyślił się przez chwilę. Nie o nich, odpowiedział. Myślałem o wzorcach. Postępowali według destrukcyjnego wzorca i osiągnęli logiczny rezultat. Ja postąpiłem według wzorca budowania i osiągnąłem inny. Odwrócił się od okna z autentycznym i spokojnym uśmiechem na twarzy. Myśleli, że wyrzucając mnie z domu pozbawią mnie wszystkiego, ale tak naprawdę uwolnili mnie. Wyciągnęli mnie z systemu, który mnie ograniczał i zmusili do zbudowania własnego. Lekcja była jasna i potężna. Sprawiedliwość polegała nie tylko na karaniu winnych, polegała na udowodnieniu, że się mylili w swoim najbardziej fundamentalnym założeniu. Wierzyli, że jest mniejszy, a on udowodnił, że jest większy. Najlepszą zemstą nie była ich ruina, ale jego własny grzmiący sukces zbudowany na tych samych narzędziach, którymi pogardzali. Próbowali zniszczyć Arava, ale ostatecznie zniszczyli siebie. Araf nauczył się, że prawdziwa zemsta nie polega na oddawaniu doznanej krzywdy. Polega na osiągnięciu sukcesu, którego jego wrogowie nigdy nie mogliby sobie wyobrazić. A ty, co byś zrobił na miejscu Arava? Zostaw swoją opinię w komentarzach, jeśli kiedykolwiek miałeś do czynienia z sytuacją, w której zostałeś całkowicie zlekceważony. Jeśli inspirują cię historie inteligentnej sprawiedliwości, takie jak ta, subskrybuj kanał, polub i włącz powiadomienia, ponieważ czasami, aby przywrócić równowagę, karma potrzebuje dobrze wykonanego planu.